Tak, wiem, słuchałem i czytałem waszych komentarzy. Podobno chcecie, żebym śmiał się dalej z dzieci.
Co?
Dwie sekundy, gdzie to dziecko upada.
<laughs> A więc hej, cześć widzowie, z tej strony Cheetos, jeśli sobie zagrałem VS Weza mod. Chyba sobie pobrałem albo z jakąś nowszą wersję. Lub starszą, nie wiem. Wytyfy. Jak coś to... A, zapomniałem wspomnieć, że mod nie jest dla dzieci skierowany. Od razu mówię, więc... No.
Boli, o kurwa jak boli, o Boże jak boli, proszę pomóż mi.
Ja walę, nie, w co ja gram?
Boli, o kurwa jak boli, o Boże jak boli, proszę pomóż mi.
Ja walę.
Mam latek zero, wychodzę z waginy mamy.
<laughs> A ja będę coś klikać?
Choć event był magiczny, brakowało mi wciąż many. Wiem, że coś nie pykło, jestem o tym przekonany. Właśnie pykło, a wręcz jebło, bo obojczyk jest złamany. A! Ała!
A ja chyba nie będę klikać, nie?
Co jest? Dopiero się urodziłem! A! A! To serio boli. Boli! O kurwa jak boli! O Boże jak boli! Proszę pomóż mi!
O dobra!
Boli!
Ej, mamy 100% accuracy.
O kurwa jak boli! O Boże jak boli!
No way.
Proszę pomóż mi!
Co ja zrobiłem?
Mam lat 15, me punkty obrony słabe, ale te ataki wiem, że ostro dojebane. To zapasy z kolegami, taką drogę se wybrałem, ale szkoda, wielka szkoda, że skończyło się złamaniem. A, no co jest? Ała, drugi raz! Serio? Ała! To jaja sobie robi, ała! Au. Tak, to znowu obojczyk. Boli! O kurwa jak boli! O Boże jak boli! Proszę pomóż mi! Boli! O kurwa jak boli!
A mogę mieć 100 accuracy.
O Boże jak boli! Proszę pomóż mi! 21 latek właśnie dzisiaj witam. 6 lat po wypadku ból wewnętrzny wciąż nie znika. Jeden pościg z Naruciakiem nagle w górze me kopyta. I w trawniku słyszę nagle łamanego dźwięk patyka.
Złamany przez życie jest już jedną nogą w grobie. Siedzi sam w fotelu, bo już nie ufa sam sobie. Wpłaćcie na petycję albo dajcie mu na głowę. Uratujcie obojczyki, zakończcie tą fobię. Do trzech razy sztuka astronoma zacznie grać.
Nie!
Gdy spadnie Weza, zaraz zacznie srać.
No nie gadaj!
Za Razem może złamie sobie nogi. Ludzie, powiedzcie mi, czemu to tak bardzo
Boli.
O kurwa,
Jakim cudem ja myślałem, nie? Ja z rana znowu nagrywam.
Boże, jak boli!
Jest 7. godzina.
Proszę, pomóż mi!
Złamałem obojczyk.
Boli!
Jeszcze na pamięć znam tekst.
Kurwa, jak boli!
Na pamięć.
O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi! 3 razy! O kurwa, jak boli! O Boże, jak boli! Proszę, pomóż mi! Boli! O kurwa, jak boli! Ała!
<laughs> Ja walę.
Jak boli! Spokój. Proszę, pomóż mi!
Ja mówię, że to tak Crazy robię, a ja misuję sobie tak, o, nie.
Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i tak, wiem, słuchałem i czytałem waszych komentarzy. Podobno chcecie, żebym śmiał się dalej z dzieci.
Co?
Nie wiem, 2 sekundy, gdzie to dziecko upada.
<laughs>
Ach, po prostu te wielkie głowy, to wszystko jakoś powoduje, że nie będę więcej przedłużał, po prostu wbijajmy do odcinka, dobrze? Wbijajmy do odcinka i zobaczmy. Jeżeli wam się odcinek spodoba, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze.
No właśnie.
Haha, subskrypcja, takie sprawy. Ta, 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 ta. Dobra, <laughs> jestem.
Lecimy.
Mały Bobas robi bęc, a ja robię ha, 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 ha.
Bomba. O kurde.
Drugi Bobas robi bęc, teraz wszyscy ha, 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 ha. Mały Bobas robi bęc, a ja robię ha, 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 ha. Drugi Bobas robi bęc, teraz wszyscy. Mały człowiek z dużą głową, ruch pijaka, kij z wymową. Ledwo chodzi, co za ziomek, chleje z butli jak żurromek. Mały typek nie rozumie, kiedy on się wyjebuje. Ja się śmieję, czemu czuję, zaczysz w sercu swym przyjmuję. Na chodniku wyjebany leży mały skrzep posrany. W sumie czemu ja się śmieję, jestem chyba pojebany. Nie zbliżaj się do kontaktu, no bo dojdzie do wypadku, a wtedy w takim przypadku będę śmiał się do upadku. Mały Bobas robi bęc, a ja robię ha, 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 ha. Drugi Bobas robi bęc, teraz wszyscy ha, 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 ha. Mały Bobas robi bęc, a ja robię ha, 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 ha. Drugi Bobas robi bęc, teraz wszyscy.
Siema, jestem mały Boba, zaraz ci wyjaśnię. U mnie dobra nocka, ty masz alko, zanim zaśniesz. Nie Utrzymać równowagi, to jasne. Nam przynajmniej nie łamią się kości, stary błaźnie. Śmiejesz się z bobasów, to cała twoja widownia. To tak samo, jakbyś dolewał benzyny do ognia.
No znowu mam misa.
Gadadugu, język bogów, excuse me, czy jesteś głuchy? Masz 27 lat, a zjadłyby ciebie maluchy.
Mały
Bobas robi benz. No i znowu tekst na pamięć znam, normalnie. Ej, ale za mnie się podoba piosenka akurat.
robi Ben. Teraz wszyscy ha, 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 ha. Słuchaj człowiek, wersja mini, nie bądźmy tacy niemili. Zresztą nie podskakuj młody, bo cię zdepczę w każdej chwili.
Słuchaj człowiek, wersja Walmart, twoja tusza nie wygląda jak w programach na tym TV, co rodzice zabronili.
Popłacz się, zaraz skończę cię.
Dobrze wiem, leżysz już w grobie.
Idź obejrzeć Baby Shark.
Bobasy podbiją świat. Mały bobas robi bęc, a ja robię ha ha ha.
No nie gadaj, nie! Zagapię się na OBS-a znowu.
Drugi bobas robi bęc. Teraz wszyscy ha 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 ha. Mały bobas robi bęc, a ja robię ha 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 ha. Drugi bobas robi bęc.
Drugi
Teraz wszyscy.
Teraz wszyscy.
Stary Weza zrobił bęc, a ja robię ha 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 ha. Stary Weza zrobił bęc.
No, mocne, nieźle, dwa mise, nie? <laughs>
3, 2, 1, go!
A teraz to za piosenka? Cringe?
Pozdrawiam twoją starą.
On to chyba nie znam. Aha.
Coś chyba się zjebało, cały świat cringe'em zalało. Chcę wydrapać oczy sobie i to będzie mniej bolało, bo co? Bo w telefonie samo zło. Głupie dramy youtuberzy, niech zeskoczą wszyscy zwierzy. Głupie filmy głupich ludzi, sadysta się we mnie budzi, mam dość. Powiedział tobie kiedyś ktoś, że wszystko co robisz męczy, ja nie będę gryzł się w język. To cringe i zasługuje na mój lincz. I chuj. A ty się chłopie dalej prój.
Typowa polska rodzina, TVP, Radio Maryja, patologia się rozwija.
I to wszystko to jest cringe. Lecz największym cringe'em jesteś ty.
Czekajcie,
Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Każdy ruch muszę przemyśleć, jaką maskę na ryj włożyć. Twitter chce cię upokorzyć, Twitter nie da dłużej Opos. Cenzura ci zabierze głos. Ludzie ci odbiorą wszystko.
Ja cię kręcę, każdy do mnie teraz wydzwania. Jestem.
Oplują twoje nazwisko, każdy tobie w życie wejdzie, gdy im twój gust nie podejdzie i już. W kieszeni się otwiera nóż, dłoniarz mi się fin zaciska, rozpierdolę ryjów 300. No tak, bo tak przecież działa świat. A weź. Weza is over party, cześć.
Serce, oddychanie, życie, gumy, bycie samym, związki, znicze na pogrzebie, gdy powiesisz się na drzewie, starość, młodość, spanie w nocy, gdy potrzeba ci pomocy, gruby, chudy, mały, duży, każdy w cringe'u się zanurzy.
<laughs> Totalny cringe, co nie? Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty.
Teraz Paweł do mnie wydzwania. Bo oni teraz mają WF i do mnie wydzwaniają, gdzie ja jestem.
Największym cringe'em jesteś ty. Największym cringe'em jesteś ty. Ja już nie wiem, co mam robić, co mam nosić, jak mam chodzić, by uniknąć tej oceny. Muszę robić życia sceny, po co? I tak powiedzą, że to dno. I tak dzień po dniu się toczy, wszystkim cringe przykrywa oczy. W twoich myślach ma logika, wchodzi na piętro magika i tak postrzega mnie żałosny świat. Teraz widzę tą zależność, to nie we mnie leży wina. Dla was wszystko jest chujowe, wszystko cringe, wszystko ruina, to wy. Wy zniszczyliście wszystkim sny.
Wszędzie cringe tak gęsty, że aż mi przykrywa oczy. Wszyscy mówią to samo, póki z toru nie zboczysz. Zapominamy, co to cringe, uświadomię ci raczysz. Zdejmij te soczewki cringe'u, spójrz, jak na świat patrzysz. <laughs> No co ja nawijam, przecież nie o tym to miało być.
Największym cringe'em jesteś ty. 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 To znaczy, no może to nie jest taki cringe jak Bobas, ale weźmy, skończmy z muzyką.
O, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Chłop mnie wyzwał dosłownie w trzech piosenkach, od bobasów, od cringe'u. A was zapraszam na inne materiały i do zobaczenia. Cześć.
Boli, o kurwa jak boli, o Boże jak boli.
Ja walę, nie, w co ja gram.